Siema z rana, witajcie wszyscy w nowym Ender City. Czas powoli otwierać nową mapę. Muszę sobie jeszcze tylko headsecika poprawić. Na nowej mapie czeka na Was nowe miasto, wybudowane już w drobnym stopniu. Jest to, co być powinno, to, co najważniejsze. I teraz Was oprowadzę po Ender City i po obejrzeniu tego filmiku bez problemu, mam nadzieję, wkroczycie do nowego świata, w którym zaczniemy razem budować nowe miasto i nie tylko. Spawnu jeszcze jako takiego nie ma, dlatego że ratusz jest w trakcie budowy. I co my tu mamy? Mamy tutaj galerię handlową. Galeria ta posiada parking, jakieś billboardy, samochody. I w tej galerii znajduje się mnóstwo sklepów, które możecie kupić, w których możecie umieścić swoje towary. Galeria, mam nadzieję, wyszła mi dobrze. Zaraz, zaraz zobaczycie, jak ona wygląda. Tutaj są zasady. Zasady te są kierowane zarówno do graczy, jak i do administracji. Cena każdego sklepu jest podzielona na klocki i za 1 metr kwadratowy płacimy 40 euro. No i weźmy sobie taki sklep. <clears throat> Jeżeli on ma raz, 2, 3, 4, 5, 6 na raz, 2, 3, 4, 5, to jest 30, czyli razem kosztuje 120 euro. Co my tu mamy? Dalej mamy wyższy poziom. Oczywiście wszystko nie jest jeszcze dopicowane do ostatniego klocka. Tutaj jest enderman, który sięga po żyrandol. Możecie go sobie ogarnąć w ten sposób. O, tak to wygląda. Tu się podpiera, trzyma się za sufit i ciągnie za to. No taki motywik fajny, dosyć taki elegancki, bym powiedział. Tutaj jakiś motyw z roślinkami. Kolejny level. Potwory jeszcze nie są wyłączone, ale już niedługo je wyłączę. Kolejny level to następne sklepy. Wszystkie są ponumerowane, więc raczej nie powinno być problemu ze znalezieniem jakiegoś sklepu, czy w komunikacji między graczem a administratorem w sprawie kupna takiego sklepu. I może pójdę w tą stronę. Tak to mniej więcej prezentuje się z góry. I tutaj mamy również, tu mamy dział gastronomiczny. Tutaj mogą powstawać wszystkie sklepy pod warunkiem, że będą sprzedawane w nich artykuły żywnościowe, spożywcze. No i ostatnie piętro to są kolejne sklepy, w których również można umieszczać wszystko poza jedzeniem.
No, tak to ładnie się prezentuje. Z drugiej strony tu jest przejazd z ulicy na parking. Tam sobie Enderman skacze po samochodzie, pewnie ktoś mu coś tam przeskrobał. I tutaj jest to również informacja, tablica informacyjna, czy punkt informacyjny, który będzie umieszczony, na którym będą umieszczone różne tabliczki informacyjne. Tutaj jest restauracja do wynajęcia, oczywiście również 40 euro za jeden klocek kwadratowy, jednak ta restauracja ma wejście z obydwu stron, z zewnątrz, jak i z wewnątrz. Będzie bardzo droga, ale zarówno bardzo opłacalna. Z tej strony galeria wygląda tak. Tutaj jeszcze oczywiście nie wszystko jest zrobione. I teraz kolejny budynek. O działkach powiem Wam za chwilkę. Kolejny <laughs> budynek to WTC, który również jest jeszcze do wykończenia. Tak on się prezentuje. Jest parking. Jest budyneczek. Jeszcze nic szczególnego tu nie ma. Ale niedługo, mam nadzieję, będzie. Każda ulica ma swoją nazwę. To jest ulica Zachodnia. Ta z kolei to jest Aleja Parkowa. Tutaj mamy apartamentowiec. Apartamentowiec ten wygląda w ten sposób. Wchodzi się do niego. O, tutaj już ktoś mi nabroił. Pewnie Enderman klocek postawił. <laughs> Wchodzi się do niego tędy. I tutaj są wszystkie ważne informacje. Cena mieszkania to 200 euro. Każde kupione mieszkanie musi mieć tabliczkę z nickiem oraz numerem mieszkania. W kuboid wliczana jest ściana przednia oraz ściana tylna mieszkania, przepraszam. I mieszkanko wygląda tak sobie fajnie tutaj w ten sposób. Jest całkiem sporo miejsca, ładnie to wygląda. Więc każdy powinien sobie urządzić mieszkanko na swój sposób. <clears throat> No i oczywiście piętra. Kolejne piętra wyglądają tak samo, z tym, że różnią się one klockami tutaj. Te klocki wyróżniają każde piętro. Jednakże mieszkania wszystkie są takie same, różnią się tylko wielkością balkonów. Im wyżej, tym balkon jest mniejszy. Ale nie są takie malutkie, żeby nie można było się pomieścić. Tak to się prezentuje. <clears throat> Kolejnym miejscem jest Central Park, Ender Park, czy jak to tam sobie nazwie.
w którym można sobie pójść na spacer, ewentualnie dookoła tego parku można znaleźć takie miejsca jak to. To miejsce można wykupić i kosztuje ono 500 euro, czyli 500 euro jest to powierzchnia, która tutaj 3 klocki na 2, 4, 6, 18 klocków, w którym można sobie umieścić swoje sklepy. Furtek mamy dookoła z każdej strony po dwie, więc można sobie łatwo znaleźć wejście do parku. Cześć krowa. A park jak park, no drzewka, mostek, jeziorko. Tutaj jakaś fontanna, ławeczki i te sprawy. Woda za mną lata. <laughs> Myślałem, że to fire, bo bardzo podobni są do siebie. Tu z kolei jest parking poziomowy. Taki coś z motywu GTA. No a wiadomo, na parkingu jak na parkingu. Klatka schodowa na samą górę. Wjazd dla samochodów. Zombiaki, jak to na każdym parkingu. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widzę, że Fire już się chyba buduje. Bajery, szmajery. I coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze chciałbym wam pokazać. Może teraz tak. Pomarańczowa wełna to są pasy szybkiego ruchu. Odpowiedzialny jest za to portal żel. Tak się nazywa ten plugin. I po wejściu na tą wełnę po prostu szybciej można biegać. Ja teraz wam nie pokażę, jak szybko to się odbywa, ale mniej więcej jakoś tak, dlatego że plugin ten jeszcze nie został włączony. Co do działek. Działki poprowadzone są od centrum w każdą stronę. Działki ograniczone płotkami i wypełnione czerwoną wełną są to działki projektowe, na których będzie rozbudowywane miasto w górę, przede wszystkim w górę, więc różnego rodzaju wieżowce, jakieś hotele, szpitale, parkingi i te sprawy. Jak pójdziecie dalej, ja może zejdę niżej, żeby tak w miarę cywilizowanie to wyglądało. Widzicie, wszędzie ulice są ponazywane. Alejka Zimna, ulica Zachodnia. I lecimy dalej, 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 jeszcze dalej, jeszcze, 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 jeszcze dalej. Dojdziemy do działek wypełnionych zieloną wełną. Działki wypełnione zieloną wełną są działkami, które można wynajmować, można kupić zarówno na projekty, jak i na domy. Jednakże jeżeli wykupujecie domy, to domy te nie mogą być szałasami z drabinkami, jak to powszechnie się nazywa, takie domki, wiecie, parterowe. Będą to wszystkie budynki wyższe niż trzypiętrowe. 2-3 piętra to będzie To będzie zdecydowanie za mało. Tutaj jeszcze będzie granica metropolii, którą będziemy rozbudowywać. Żółte działki również są dla Was, jednakże również podlegają pod projekty. I jeżeli chcecie wybudować tu jakieś osiedle bloków czy cokolwiek, wtedy musicie zgłosić to na forum. Na domki mieszkalne z kolei zwykłe, jakie chcecie sobie budować. Ach, i jeszcze wspomnę, że każdy kolor to jest osiedle. Każde osiedle ma kuboid i do tego kuboida będą dodawane parenty. Tutaj następuje już granica i za tą granicą możecie już rozbudowywać swoje własne osiedla. Możecie rozbudowywać jakieś, nie wiem, wioski, domki pojedyncze. Możecie sobie tu nadzielać swoje własne działki, jednakże pamiętajcie o doprowadzaniu dróg do nich. I to wydaje mi się wszystko. Wydaje mi się, że to wszystko, co miałbym wam do przekazania. Jeżeli będziecie chcieli przenieść jakiś projekt, to pamiętajcie, że musicie znaleźć miejsce na nowej mapie, w którym chcielibyście, aby ten projekt stanął. Wtedy administracja pomoże wam go przenieść. Jeżeli chcecie przenieść domek mieszkalny, domek jednorodzinny, no domek mieszkalny również musicie znaleźć sobie już nowe miejsce, najlepiej przygotować to miejsce i dopiero wtedy poprosić członka administracji o przeniesienie takiego domu na nową mapę. Spawn, jeżeli będzie zbudowany, to wydaje mi się, że będzie w tym miejscu, tutaj zaraz obok Central Parku. I tutaj również będzie ratusz na ulicy Zachodniej. Gdzieś tutaj w tym miejscu powinien ratusz stanąć i w tym miejscu powinien być spawn. Także tak to się w tej chwili prezentuje. Życzę Wam, czego mogę Wam życzyć, życzę Wam udanych projektów, dużo pomysłów i przede wszystkim dobrej zabawy na serwerze Ender City. Tego mogę Wam życzyć. Życzę również nam bezproblemowej rozgrywki i mam nadzieję, że w nowym 2012 roku obejdzie się bez żadnych kłopotów i jakoś nasze miasto rozrośnie się do takich rozmiarów, że będzie można nim pochwalić się w całym internecie. Także od tej pory możesz szukać miejsca na domek. Powinniście trafić na takie tabliczki wszędzie. No i mam nadzieję, że Ender City w końcu będzie naprawdę zajebistym miastem. Do zobaczyska na nowej mapie. Siema, narapa.